Stay the swords and stay the arrows. Let them know a better day. Gentle mother, strength of women.
Cześć, siemanko wam, z tej strony Serek i zapraszam was do mojej nowej serii pod tytułem Wiedźmin. Ta gra powstała dzięki studiu C D Projekt Red w dwa tysiące siódmym roku. Gra, no, historia, no, fabuła opowiada o Geralcie z Rivii, Wiedźminie, Białym Wilku, który w tej, no, musi zniszczyć y, taką grupę y, salamandrę. Ale co ja będę wam mówił, więcej się dowiecie, gdy będziecie oglądać filmiki moje. Zaczynamy! Dla Wiedźmin, średni, klawiatura i myszka. Dobra, wczytywanie. A obok mnie siedzi mój brat i się patrzy. Ustawił mi timer na pół godziny. A wiecie to. No, no brat też se musi zagrać, co nie? Dobra. No. Wczytaj się. Wczytaj się. Wczytaj się. No, wczytała się. A. To będzie...
Pięć długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie.
No. Wyciszam się.
Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty. Pięć lat po Wielkiej Wojnie.
No. O, tutaj nasz Geralt biegnie. Jakiś ranny. I jakby go coś ścigało. Jakieś stado upiorów. Grupa? Horda? Nie wiem, jakby to ująć. Gleba. I tutaj zjawiają się jacyś ludzie. No to Wiedźmini. Przyjaciele Geralta.
Nie, mgła. Mrzawka poranna. Tutaj. Geralt na wozie.
Gdzie ja jestem?
Połóż się.
Scentrowane koła, no widać, że widać, że chińskie, chińska budowa.
Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Chociaż Chin nie ma pewnie w świecie Wiedźmina.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Więc yy, tutaj za chwilę wam się objawi Kaer Morhen, twierdza Wiedźminów spod znaku Wilka. No, ogromna twierdza. Za chwilę ją ujrzycie w pełnej krasie. No, ale niestety widać, że już jest zniszczona przez wieki, funkcjonowała. Teraz tu tylko paru Wiedźminów jest. W sumie ich jest teraz no, pięciu Wiedźminów. Co jeszcze miałem wam powiedzieć, drodzy widzowie? Mm, hmm. Sam zapomniałem co. A zobaczcie, czy się nagrywało w ogóle.
Jesteśmy w domu.
trzydzieści klatek.
Leo, biegnij po Triss.
Coś. A, kampi ktoś.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini.
Okularnik jeden.
Cieszcie się, póki możecie.
Wiedźmin ostrzy miecza. Walczą dwóch Wiedźminów. Walczą dwoje Wiedźminów.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie dwa dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Taki ten Geralt trochę zmulony jest. Tak z twarzy. Nie wiem czemu.
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie.
Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
O. Ten Wiedźmin coś, coś wyczuł.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Ej, idzie Lambert. Tak się nazywa. Oblukać. Co i jak.
Poczekajmy na resztę. Jest sam.
Tu jacyś bandyci.
Magister obiecał pięćdziesiąt orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
No, widać, że Lambert sobie poradził sobie z nimi bez problemu.
Vesemirze, mamy gości!
Ale z tą grupą to chyba nie miałby szans.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
Już bierę miecz. Biorę. Bieremy miecz. Bierzemy. No tutaj jest, no, podnoszenie przedmiotów. Wskaż miecz kursorem i kliknij go L P M lewy przycisk myszy, aby się w niego wyposażyć. No, L P M, żeby atakować, to już jest proste, tylko że to są takie jakby quick time eventy. Trzeba odpowiednio naciskać. Teraz. Dobrze, spoczko.
No dalej! Próbuj szczęścia!
A tu bijemy.
Podchodź poza szlachcie jak pierwsza.
No, poradził sobie spokojnie. No, dość szybko sobie poradziliśmy z tą grupą bandytów.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Merigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
No, Lambert jest dość arogancki w stosunku do Triss. Zastanawiałem się czemu. Ale co to? O, tutaj S K... Jak on się nazywa? Nie, Lambert? Kurde, nie wiem już kto to użył. Arda. Chyba Lambert.
Dobra, teraz będzie już kolejny etap. No, tutaj za chwilę będziemy szli.
Co się dzieje?
Um,
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie próbować.
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
To Savolla, znam go. Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
jakiś sparzony mak. Kurde, nie dba o siebie. Pewnie jakaś łuszczyca. Zaniedbał swoją skórę.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Dobra, pełen defend. Defense.
Jest ich więcej!
Bronimy się.
Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia.
Ale oko nasz okularnik.
Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Jego trzewiki.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold, ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Dobra, fajtujemy się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
No, czyli teraz idziemy sami. No, to jest minimapka i to wszystko. O, kolejni bandyci. Wyjmujemy mieczyk. Dobra, fajtujemy się z nim na szybko go. No, to jest proste. O, za szybko. No, dobra. Spoko. Wchodzimy tutaj.
No, spokojnie, rozwalimy ich. Potem ciśnienie.
Zadarłeś ze mną, więc gin!
No, człowieku, nawet uderzyć mnie nie możesz. Więc co ty pierdzielisz, za przeproszeniem. Geralt wymachuje tym mieczem nieźle.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Złodzieje jedne. Do beczek nawet zaglądają. O, nie zauważyłem. No, bez problemu. O, słabiasy jedne.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Walimy ich, walimy. Dobra, teraz ten drugi ziomek, który mi w ogóle pra- prawie nic mi nie odejmuje. No, bez problemu. Jakichś specjalnych. Tu coś. No, tutaj jest ziomek, ale to trzeba bezproblemowo. Jest silny.
Zadarłeś ze mną, więc gin!
Jest jakiś bysiur. O kurde. Trochę ta walka jest taka to nudna. Ale to lepiej wygląda w tym yy, Wiedźminie dwa. To już C D Projekt Red stworzył swój silnik Red, Red Engine. Więc to wygląda o wiele lepiej.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
A, zapomniałem. Dobra, spokojnie. O, tu jakaś większa grupa. Czekaj, jak tam zejdziemy? A nie, dobra, już wiem. Już się cutscenka uruchomi. Ła. Mm. No i niestety padli. Ziomeczki.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Dobra, gramy dalej. No, taki... Taki ziomek nic nam nie zrobi. Ha, jesteś szybki.
A niego też chyba... S- A, zobaczę. Muszę zobaczyć. Nie, styl szybki jednak. A, ten szybko padnie. Nie ma jakiegoś specjalnego armora. No, dobrze mi się nagrywa. Bez ścinek jakichś specjalnych. A co to jest? A nie, to tylko informacje jakieś. Zapiszemy. No bo już dużo przeszliśmy. Kawał drogi. Czekaj, którym... Którędy... A, tędy na dół musimy zejść. Ej, tylko jeszcze jeden... A ty! No, szybciutko go tu tykniemy. O, szybciutko sobie poradziliśmy. Dobra. Dobra, może lepiej będzie rozwalić.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
No, tu spokojnie tych ziomeczków rozwalimy. I otworzymy bramę dla naszych towarzyszy. A weź bij. No, szybciutko. No, tutaj już... Aha, chowamy, schowamy broń. Nie.
Do diabła! Geralt, nieźle nas wystraszyłeś.
Mogliście mi powiedzieć o schodach.
Zdaje się, że Lambert z Eskelem mieli je wczoraj naprawić.
Nie jesteśmy murarzami.
W porządku, nic się nie stało. Magister i ten drugi magik pewnie schowali się w donżonie.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy. Ktoś chce was okraść.
Triss, dziecinko, nie mamy tu nic wartościowego. Trochę dobrej stali, skóry lisów śnieżnych.
Mówię o laboratorium. I dobrze o tym wiecie. Ktoś chce ukraść wasze sławne mutageny.
Wyciągasz pochopne wnioski.
Triss może mieć rację, musimy się dowiedzieć, czego chcą.
Spokojnie, wszystko po kolei. Nie możemy zostawić za plecami silnego maga z przerazą na smyczy.
Nie możecie też dopuścić, by bandyci dostali się do laboratoriów.
Masz rację, dziecinko. Jak zwykle masz rację. Geralt, miałeś już do czynienia z czarodziejami. Sprawdź, czego szuka ten magik w naszym zamku. Leo pójdzie z tobą jako przewodnik.
Mamy tylko przeprowadzić zwiat, czy...
Jeśli kilku bandytów straci przy tym głowy, nikt nie będzie rozpaczał. Nie mam wątpliwości, że sobie poradzisz, wilku. Pamiętaj, że idzie z tobą Leo.
Dam sobie radę.
Dowiemy się, co się dzieje w zamku i wracamy. Nie martwcie się.
Na wszelki wypadek weź te eliksiry. Grom wypij teraz, a jaskółkę, jak będziesz potrzebował leczenia. O ich działaniu mogę ci za chwilę powiedzieć. No, chłopcy, a my przypilnujemy, żeby nikt więcej nie dostał się do środka. Triss, dziecinko, zostań z nami na wypadek, gdyby Savolla coś kombinował.
Ja powróć... Powróciłem. A, miałem witkę na pokój. Do pokoju. Tamtą rozmowę, co się odbywała, ja wam ją nagram i tam w, wet, no, wkleję w ten odcinek, więc spoko. Tutaj pogadamy z Wesi-, Vesemirem, tak?
Jakie właściwości mają eliksiry, które mi dałeś?
On się tak nazywa?
Grom to eliksir bojowy.
No dobra, tutaj są.
Spowoduje, że twój organizm zacznie reagować tak, jakby nieustannie znajdował się w sytuacji ekstremalnej. Napięcie mięśni, adrenalina.
Rozumiem. Efekty uboczne?
Trudno się skoncentrować na obronie. No i kac. Jaskółka to po prostu eliksir leczniczy.
Dziękuję.
To pogadamy sobie z innymi, gdy to zrobimy, to... No i zakończę dzisiejszy odcinek, bo już dość długo trwa. Dobra, to teraz z Triss sobie pogadamy.
Czego mogę się spodziewać po czarowniku?
Trudno powiedzieć. Nie wiem, kim jest i jaką ma specjalizację. Niepokoi mnie ta sytuacja.
Co masz na myśli?
Ktoś potężny, potrafiący się doskonale maskować, wspomagał Savollę. Gdyby działał sam, złamałabym jego bariery ochronne już na dolnym dziedzińcu.
To może być ten mag, którego widzieliśmy?
Mało prawdopodobne, chociaż możliwe. Geralt, proszę cię, nie próbuj z nim walczyć.
Zobaczymy.
Dobra.
Tru...
Co ma to?
Kto... Ma...
Z...
No dobra, tutaj Vesemir.
Jak roz...
Dobra. Teraz z S K M i Lambertem porozmawiamy.
Uważaj na magistra. Też o nim słyszałem. To zawodowiec. Ponoć zabił już siedemnastu ludzi.
Będę ostrożny.
Wybacz, dla ciebie to nie pierwszyzna mierzyć się z bandytami i czarodziejami. Ech, pamiętaj o eliksirach i do zobaczenia niebawem.
Lambert.
Uwiń się szybko, może zdążysz na przerazę.
Bez obaw. Co Vesemir miał na myśli, mówiąc, że miałem już do czynienia z czarodziejami?
Swego czasu porządnie przetrzebiłeś ich szeregi. Czarodziejki to zupełnie inna sprawa. Masz do nich słabość. Zresztą chyba z wzajemnością. Merigold płakała jak mała dziewczynka, kiedy opowiadała o twoim zniknięciu. Przyznaję, że ma pewne atuty, ale jak dla mnie za bardzo się mądrzy. Cóż, wilku, pogadamy, jak będzie spokojnie. Wypij grom i idźcie na zwiat.
No dobra, jeszcze tylko czy coś tam z Leo można pogadać?
Jesteś gotów?
Tak. To twoja pierwsza prawdziwa walka?
Nie, ale jeszcze nigdy nie zabiłem człowieka.
Trzymaj się blisko mnie.
Dobra, więc y, tą oto ostatnią rozmową zakończę pierwszy odcinek z Wiedźmina. Mam nadzieję, że wam się spodobał. I ja wam tą rozmowę dodam do tego odcinka, tam wcisnę go między te sekundy, minuty. I mam nadzieję, że wam się właśnie spodobał. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Cześć, na razie.